Witam Was wszystkich z samochodu jednostką napędową hybrydową. To jest akurat auto marki Lexus. dwa i pół benzyna R cztery z napędem na cztery koła. Realizowane przez dwa elektryki, czyli z przodu przez E V C, z tyłu przez e-dyferencjał. I o ile ta jednostka no, ma potencjał, ale seryjnie powiedzmy nie grzeszy jeszcze tą taką e, dynamiką, e, no takimi naprawdę super jakimiś e, efektami ekonomii na trasie, to po wykonaniu pakietów to staje się fenomenalny samochód, czyli uruchamia się ten naturalny potencjał bez jakiegokolwiek e, chip tuningu, czyli bez ingerencji w oprogramowanie i tak naprawdę bez ingerencji w mechanikę. Natomiast no, do pełni szczęścia brakuje to, aby, aby ta jednostka spalinowa, ten silnik spalinowy nie wyłączał się w trybie hazard, jak jedziemy, przyspieszamy, zwalniamy, przyspieszamy, zwalniamy, bo go to bardzo odciąża pod kątem e, trwałości i spadku sprawności, a z drugiej strony, żeby płyny eksploatacyjne można było efektywnie rozgrzać, bo były rozgrzane przed jazdą i włączeniem silnika spalinowego. Jest trochę do poprawienia, ale z drugiej strony można wiele, naprawdę wiele osiągnąć.